Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale i w moim retro pokoju. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na nieco inny film, na nieco inny odcinek. Chciałbym Wam pokazać, co udało mi się kupić teraz zimą, czyli w grudniu, jeśli chodzi o retro zakupy. Już dawno tak nic dużo nie kupowałem, także chciałbym Wam tutaj pochwalić się i pochwa- pokazać na kamerze, na filmie, co udało mi się kupić. Także zapraszam na ten film. Jak widać, kupiłem tak dużo rzeczy, że aż wszystko się nie mieści w kadrze. Zobaczcie, może najpierw tutaj. Kupiłem trochę nowych kartridżów na Pegasusa. Pierwszy z nich to Ultimate Mortal Kombat pięć Super dziewięćdziesiąt osiem thirty People, czyli trzydziestu zawodników. Tego jeszcze Mortala nie miałem, także też to się wkrótce pojawi na moim kanale w kąciku Pegasusa. Tu mamy jakąś składankę, na którym są dwa Mortale Kombat. Jeden z nich to jakiś Mortal Kombat pięć, ośmiu graczy, chyba osiem players, tak? Drugi z nich to Mortal Kombat pięć szesnastu graczy. I tu jeszcze jest jakiś Aladdin, także też z tego się na pewno pojawi odcinek lub kilka odcinków. Myślę, że o każdej grze osobno możemy nagrać. I tutaj coś bardzo ciekawego, to o czym już też wspominałem na moim kanale, czyli Card Fighter. Bijatyka z Mario, Luigi, yy, Grzybkiem, yy, tym muchomorkiem, yy, Kupą, czyli ten yy, cały Bowser i księżniczką. Kupiłem to specjalnie na AliExpress. Będzie beka, jeśli w to zagramy. Będziemy mogli się naparzać Mario razem z Luigi. Na pięści! Naprawdę, to taka gra, także ogólnie też zachęcam, zanim jeszcze ją sobie ogramy, żebyście sobie ją może przetestowali, kupili czy ściągnęli skądś. Tutaj kupiłem sobie film na wideo, którego też już długo szukałem. Western, ale co ciekawe, western nagrywany, uwaga, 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 gdzie? No na pewno nie w Ameryce. Uwaga, uwaga, w Rosji. Jonathan zwany Niedźwiedziem, Franco Nero, znany z wielu filmów, no. Z takich pospolitych to na przykład yy, no, Szklana Pułapka dwa, tam grał jakiegoś terrorystę. I John Saxon, znany między innymi z Wejścia Smoka. Myślę, że może być ciekawy film. Jeszcze go nigdy właśnie nie oglądałem, także yy, bardzo chętnie go sobie tutaj zobaczę. Może nawet nagram też jakąś tutaj ni to recenzję, ni to opowieść ogólnie na mój kanał, co to za film jest. Długo tego szukałem, wreszcie się udało znaleźć tylko za dziesięć złotych. Kupiłem również już pierwszą grę do ogrywania na PlayStation pięć, także mam nadzieję, że niedługo yy, zbierzemy na to P S pięć. Wprawdzie tytuł jest na P S cztery, wyszedł również na P C ta, ale będziemy w niego grać na P S pięć. P P, yy, Predator Hunting Grounds, czyli Pierwsza prawdopodobnie na razie y, od czasów y, dawnych, od czasów lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych jakaś porządna gra o Predatorze, która ma dźwięki, klimat ogólnie na podstawie filmu z lat osiemdziesiątych, czyli Predator z Arnoldem Schwarzeneggerem. Także nawet jest D L C, w które można grać i można je sobie kupić i ściągnąć i można grać tam Arnoldem Schwarzeneggerem, są nawet jego głosy. Także w końcu jakaś, mam nadzieję, porządna gra, jeśli chodzi o Predatora. Niedługo będziemy w nią sobie grali, także na pewno mm, będzie fajnie. Mam nadzieję, że już niedługo, kiedy będziemy mieć te P S pięć. I pozostając przy tematach Predatora, zobaczcie, kupiłem sobie właśnie dwie koszulki z Predatorem. Właśnie jedna tutaj z Arnoldem Schwarzeneggerem i Predatorem w tle. Piękny ogólnie nadruk. Bardzo żywe kolory, na pewno żywsze niż teraz na kamerze, uwierzcie mi. I jest to koszulka wydana na trzydzieste czwarte urodziny, czyli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na dole mamy pozostałych aktorów z filmu i są nawet ich tutaj podpisy. Coś niesamowitego. Piękny nadruk ogólnie, można to sobie kupić na Allegro i drogo to nie kosztowało. Podobnie jak ta koszulka, też drogo nie kosztowała, z logo tutaj z filmu, ogólnie z tym, z tą czcionką, która była w filmie, z napisem Predator i na górze z tymi symbolami, które Predator miał na swojej rękawicy, na tym zegarku. Kto oglądał film, to wie na pewno, o czym ja mówię. Także tutaj te dwie koszulki tak wyglądają. Zanim przejdziemy do następnych koszulek, to jeszcze tutaj pokażę, że kupiłem sobie yy, czasopismo Automobilista. O ile takich czasopism motoryzacyjnych raczej nie kupuję, ponieważ tego na rynku jest bardzo dużo. Różne są tytuły, no myślę, że z dziesięć różnych tytułów motoryzacyjnych by się znalazło. Ale kupiłem dlatego, że jest coś o Polonezie. Także też będzie można sobie coś tutaj yy, poczytać, zobaczyć ogólnie, co napisali. Yy, w skrócie, czym był Polonez Analog, bo być może nie każdy wie. To był prototyp, który powstał tylko w kilku egzemplarzach, yy, czyli to był Polonez z napędem na cztery koła. Terenowy, krótko mówiąc, terenowy Polonez i bardzo szkoda, że yy, nie trafił do produkcji, bo być może byłby produkowany do dzisiaj. Tak jak Łada Niwa w Rosji, która była, myślę, konkurencją dla tego Poloneza Analoga, która jest produkowana w Rosji do dzisiaj. Także jaki problem byłoby produkować takiego Poloneza w Polsce? Być może nawet i do dziś. No niestety to nie wypaliło i szkoda, no ale jeszcze tych parę prototypów zostało, między innymi są do obejrzenia w muzeach. No i tutaj cały artykuł jest w tym czasopiśmie o jego historii. Także ten, to jest numer grudniowy, jeden na dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jeśli kogoś to też interesuje, to zachęcam, żeby to sobie kupić. Kosztowało to, zobaczcie, siedemnaście pięćdziesiąt. No i tutaj mam jeszcze dwie koszulki, które sobie kupiłem. Pierwszą to kupiłem przez przypadek zupełnie, bo chciałem właśnie kupić którąś z tych yy, z Predatorem. I jakoś, nie wiem, przypadkowo chyba kliknąłem i kupiłem taką z obcym, czyli Alien.
Nie lubię obcego, ponieważ jest obrzydliwy i, i pluje tą śliną czy kwasem z buzi i ogólnie nie ma żadnych tutaj chyba oczu za bardzo w tej czaszce. I za bardzo tych filmów z tym nie lubię, no ale oglądałem kiedyś, ale koszulka za to jest ładna. Ten wzór wygląda jak jakiś herb lub jakieś kwiaty czy coś takiego z daleka, także fajnie to wyszło. No i też to noszę i będę nosił. A tutaj zupełnie też przypadkiem w sklepie byłem i widziałem, że jest koszulka Nirwany. To też sobie ją kupiłem, to też już jest retro, to przecież są lata dziewięćdziesiąte. Zupełnie przypadkiem, ponieważ zawsze jak koszulkę Nirwany sobie kupowałem, to gdzieś na internecie, na przykład na Rock Metal Shop, ale tam one nie były oryginalne. A tutaj proszę zwrócić uwagę. Jest nawet etykieta, tutaj taka zawieszka z logo Nirwany, jest nawet na metce logo Nirwany. To nic tutaj, wiesz, ciekawego tak naprawdę, ale chodzi o to, że ona jest oryginalna, a kosztuje tyle samo, co, co yy, nieoryginalna. Proszę zwrócić uwagę. czterdzieści złotych, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro. No i udało się coś takiego też fajnego kupić, także mam nadzieję, że dłużej yy, posłuży, bo tamte nieoryginalne były, jeśli chodzi o jakość materiału, takie średnie, także jestem z tego też zadowolony i z innych tutaj rzeczy też. Także ja, jak widzicie, inwestuję w siebie, inwestuję w kanał. Także jeśli chcecie, żeby mój kanał się rozwijał, to bardzo Was proszę, żebyście łapki do góry dawali, czyli teraz w tym momencie łapka do góry. Komentarz, co o tym sądzicie, być może którąś z tych rzeczy pokazanych tutaj też macie, albo chcielibyście sobie kupić, albo Wam się podoba. No i ogólnie, jeśli jesteś być może nowy i oglądasz mnie od niedawna, to bardzo proszę, żebyś zasubskrybował kanał. Im więcej właśnie tego typu reakcji, czyli łapka do góry, komentarz i subskrypcja, to mój kanał się rozwija i będzie się wyświetlał nowym widzom na głównej stronie YouTube'a. Także inwestujemy ten, w ten mój kanał, ponieważ ja lubię retro, wy, my, wy myślę, że również lubicie retro i gry, i filmy, i ogólno, ogólnie całą zajawkę i samochody na przykład, tak jak tutaj Polonez, bo już mało kto o tym tak naprawdę nagrywa i ma taką pasję jak ja. Także dziękuję bardzo i zapraszam do następnych filmów. I na dziś to wszystko. Cześć!